Astrologiczny na piętnastego listopada, czyli na sobotę. Witajcie, moi kochani. Sobota zapowiada się jak film w trzech aktach. Od jasności przez napięcie po duchowe przebudzenie. Ale dzisiaj będzie, moi drodzy, magia. W nocy księżyc tańczy z gigantami. Sekstyl z Jowiszem, moi drodzy, otwiera dzień w tonacji nadziei i ekspansji. Ale chwilę później opozycja z Saturnem, moi drodzy, zatrzymuje nas przy pewnego rodzaju granicach. To kosmiczny dialog. Marzysz pięknie, ale sprawdź, na czym tak naprawdę stoisz. Poranek w tym wszystkim przyniesie, moi drodzy, falę emocji. Opozycja Księżyca z Neptunem, tak, i trygon z Uranem tworzą pewnego rodzaju dosyć mocny kontrast między marzeniami a przebłyskiem realnych rozwiązań, o jakich myślimy oczywiście. Możecie dzisiaj coś zrozumieć, jakby mgła opadła i ujawniła nową ścieżkę życia. Moi drodzy, około dwunastej Księżyc wejdzie do znaku wagi, wnosząc łagodność, estetykę i potrzebę harmonii. Waga mówi, nie musisz wybierać między głową a sercem. Możesz połączyć obie strony mostem z uwagą, tak? Popołudnie dlatego przyniesie mocny akcent. Trygon Księżyca z Plutonem i opozycja Księżyca z Cerem. To wezwanie do równowagi między kontrolą a naszą troską. Jeżeli czujecie się rozdarci między muszę a chcę, spróbujcie dzisiaj właśnie rezygnować z walki. Dzisiaj nie chodzi o podejmowane decyzje, chodzi o harmonię. Wieczorem sekstyl z Merkurym miękko zamyka dzień. Rozmowa, którą dzisiaj odbędziecie, może być naprawdę przełomowa, o ile mówicie z serca, a nie z przekonania. Moi kochani, sobota to dzień oddechu. Po tygodniu zmian nie planujcie zbyt wiele. Pozwólcie po prostu sobie na przyjemność i sztukę bycia obecnym. W miłości na pewno odnowa i lekkość, w pracy równowaga i pomysł, który kiełkował w waszej głowie po prostu od dawna. A co w duchowości? W duchowości, moi drodzy, nastąpi, nastąpi dzisiaj świadomość, że wszystko dzieje się dokładnie w swoim rytmie. Moją radą jako astrologa na dzisiaj jest to, abyście nie przyspieszali procesów, tak? To, co dzisiaj wydaje się zatrzymaniem, jutro okaże się pewnego rodzaju dla was właśnie błogosławieństwem. Szczęśliwe znaki na dzisiaj to wagi, wodniki, bliźnięta, a szczęśliwe liczby to, moi drodzy, trzy, dziewięć oraz piętnaście. Amuletem dnia, jaki mógłbym wam polecić, będzie kwarc różowy, tak? Przywróci on miękkość serca i uzdrowi wasze relacje. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.